A żadnie wrażenie na przykład, że niektóre kawałki stare z oprychów z getta to brzmią prawie tak samo?
No zrób płytę w dwa dni na od... na jeb... to pogadamy.
Top jeden najpopularniejszą grą jest...
No co jest kur...
Nie typ.
Y, osoba niebinarna.
Osoba niebinarna.
Wypier... kurwa, peda, ba, kurwa.
Ale bo... Ej, k***a! Oszalałeś! Elo, chory jestem. Lekarz powiedział, że przeziębiłem sobie gardło. Jak nie ma innych objawów, to jest spoko, bo to może podchodzić pod anginę. Potem wieczorem miałem katar. Z katarem była lipa. Teraz wstałem, jest w miarę ok. Ło! Czemu tak? Ale lagi. Coś się dziwnego z komputerem stało, bo, bo dzisiaj nie było prądu. Odpaliłem komputer, jak wrócił prąd i on tak jakby zgasł i sam się odpalił znowu, nie wiem. Zapłaciłem rachunki. Dzisiaj zapomniałem, myślałem, że to tego wina. I zapłaciłem rachunki dzisiaj. Najlepsze co jest chyba z, choro z choroby to jest kaszel. Najgorsze co jest to jest katar. Dive można bocie, tam pomyśl na górze, więc dive na bocie jest okej. Dosłownie ten dive zrobiłem najgorzej jak się tylko dało, ale wyszedł, więc jest okej. Uważacie, że usunięcie mythiku to był dobry pomysł? Tak po czasie? No właśnie ja też różnicy nie czuję. Mam wrażenie, jakby nic się nie zmieniło, ludzie i tak robią to samo. Ja też zastanawiałem się nad tym w ogóle, kto jest najlepszym polskim komentatorem aktualnie. I doszedłem do wniosku, że najlepszym komentatorem w Polsce na to wchodzi, że jest albo Mycha, albo Czarny Piotruś, albo Sylwan. Dosłownie. Szkoda, że nie zerkował, ale nic się stało. To był draft gap. Mieliśmy wszędzie wygrywający matchup. Wszędzie, dosłownie. Trzeba punkty bić, bo się z nami k***ają śmieje, że on mało.
Widzowie, gadamy z Ibibotem. Widzisz, te bachory się drą, widzisz? Czy pani mnie kocha?
Ja cię kocham, kotku.
Naprawdę mnie kochasz, czy mnie oszukujesz?
Tak.
A jak masz na imię?
Robert.
Wiesz, że to jest chłopięce imię, a nie dziewczęce.
Tak, no przecież jest dziewczyn i mamy razem warzywa.
Ile chcesz mieć ze mną dzieci?
A ty ile chcesz mieć? Dwa dzieci.
Dwa dzieci. A kochasz mnie?
Nad życie.
Konkretna odpowiedź. Konkretna odpowiedź.
<laughs> Wbiegł się k***ał. Windwall uratował, ty. Windwall save! Ja p***le. Co tu się wydarzyło? Wierzę w zombiaki, wierzę. Są zombiaki, cmentarniaki, człowieki i ludzie. Jeszcze widziałem jakiś ten program uwagi w ogóle z mister Krychą. I oni sprawdzali, stary, w laboratorium zawartość mięsa w kebabie. Na przykład, nie wiem, w mięsie wołowym na przykład było, stary, nie wiem, czterdzieści procent wołowiny, nie? Tak to był kurczak, indyk, pszenica, kukurydza. No ale co się dziwić, no nie wiem, wydaje mi się, że w branży gastro to musisz właśnie koszty ciąć, tak szczerze. Dosłownie, mu musisz ciąć koszty w Polsce. W Polsce, żeby mieć dobrze prosperujący lokal, to jest naprawdę niemożliwe praktycznie. Przesadzam? No nie, mi się wydaje, że te ko koszta, jakie masz, człowieku, są po prostu niemożliwe. Dobra, mam liczbę na bazie, nice, teraz zrobimy zonie. Spoko wyszło.
Unlucky. Kolejny pedofil na Kayle. Tylko on pisze. Tylko on. Jemu nikt nie odpisuje, stary. Jemu nikt nie odpisuje, on cały czas pisze. Znowu miał R K. What the am I watching? Ja, ja szczerze mówiąc, ja nie mam bladego pojęcia, o chuj chodzi tej Kayle. I co ja tu niby zjebałem znowu? Bo mi się wydaje, że to on dosłownie spierdolił. X nine top jungle. Czemu top jungle? To jest tak, to jest ta Vayne, co graliśmy na nią z Kubonem, stary, co Kubon Timo grał, też pisał cały czas. Gość ma nie po kolei w głowie, kurwa. Autentycznie, gość ma nie po kolei w głowie. Skill gap raczej.
No co mam w rowerze, to czego wy się boicie powiedzieć? Czego?
<laughs> Kurwa, ile ci to pieniędzy dropić, że one tak wyskakują? Chyba mało. Stawka za tysiąc dwieście dwadzieścia złotych. Łe, to chuj. Chyba powinno być. Aby sobie Cheetosy w dupę wsadził? Widziałem stary wywiad, nie wiem, z kim on był, ale na TikToku mi się przewinął, że ziom, w którym ziomek mówi o tym, że Polska jest bardzo nisko, jeżeli chodzi o ryzyko zamachu terrorystycznego, bo uznaliśmy Palestynę jako kraj i do tego jeszcze Braum z tą gaśnicą od akcję i przez to jakby terroryści w ogóle nie są zainteresowani Polską. Skąd ta informacja z TikToka? Ja ale trzy dy... Dobra twarz. No widziałem, widziałem ten turniej tej Arabii. Tam będzie G dwa, będzie Faker. Nie wczytałem się jakoś za bardzo w to, ale widziałem, jest chyba lekki bojkot tego. Bo wiesz, bo w Arabii nie ma L G B T i w ogóle i tak. No nie, musieli pojebaną pie-, po ilość pieniędzy musieli dać, żeby się, że się na to zgodzić, szczerze. W sensie wiesz, jaki bojkot, e, tam płaczą jakieś juleczki i inni tego typu. Cześć, że zostawiła rozkminę, czy z koleżanką, czy człowiek jest upośledzony psychicznie, czy po prostu brak edukacji? Mi się wydaje, że brak, brak edukacji sprawił, że jest upośledzony. Takie jest moje zdanie, kolego. Mogę otworzyć paczkę na streamie? Znak zapytania. Może to jest stary płyta Kuke dwa jeden pięć, przedpremierowo. Otwieram paczkę od Kuke, mam z takimi serduszkami i piszę: Łobuz kocha najbardziej. I mi serduszka porobił, wie po co. Nie wiem, czy on jest jakimś gejem. Otwieram to, piszę: Łobuz kocha najbardziej. Aha, tak po prostu. Oby gówno, oby gówno. Jak patrzę się, to K F C, no kto by nie odpalił. Jest taka paczka zaklejona dwa jeden pięć. Na szczęście mam tu... co mogę? Zawleczkę od Red Bulla. Mogę to roztegować, uwaga. Otwieram. dwa jeden jeden pięć. Różowe coś. Zostań proszę. Ja... Zostań proszę przedpremierowo dostałem. Zostań proszę, Kukę dwa jeden pięć plus Bambi. Ja pier... Przedpremierową wersję dostałem. Proszę zostań. Chociaż na jedną noc. Ale ja nie mam tego. I bluzę dostałem. Ale to dla Oliwii, kurwa. No ja... Ale kappa Pride. Nie ma syndromu. Dziękuję, Łukasz, dziękuję. Ola! Szybko, szybko! Dostaliśmy piosenkę Proszę zostań Kukę dwa jeden pięć, leak na płytce. Dostałeś taką koszulkę.
Ale zajebisty.
Zajebiste, puszczę na, puszczę na tym. Na D V D. No a teraz drugą paczkę dawaj, jedziemy. To jest to samo, tylko dla ciebie. No i ta jest biała. Tu jest znowu. Proszę zost-, zostań, zostań proszę. Kukę dwa jeden pięć plus Bambi zero pięć zero siedem. Że wtedy premiera jest.
Chuj. Puszczaj na głośniku, dawaj. Kurwa, premierą. Przez przypadek zlikuję. No i biała koszulka. No i ta już jest mniej Kappa Pride. Nie zaprosił nas kurwa na premierę, to chociaż dał nam to. Puszczę kurwa, likuj to, za to, że nas nie zaprosił na premierę. Likuj to. Ale nie, puść serio. Mamy w ogóle jakiś D V D?
Nie.
A ty masz w komputerze ten?
Nie.
Ja też nie mam. Jedziemy z tą z dwa jeden pięć. Na Xboxie, no może na Xboxie puścić.
Poszedłem na orgię do klienta i wziąłem jeszcze dwie Viagry, żeby podnieść kutasa, bo byłem taki zmęczony, że dosłownie flak. I skończyło się na tym, że tak mnie mocno ruchał, że aż mi krew po prostu poleciała z nosa. I, no i byłem w tym kiblu przez jakieś dziesięć minut, ale wróciłem jakby nigdy nic.
Sigma. Ja to się dziwię, stary, że tak jakby w LoL nie ma coś takiego jak Overwatch, że możesz oglądać gierkę, ktoś masz duży level honora, oglądasz gierkę i decydujesz, kurwa, czy się zgadza, czy nie zgadza. Brakuje open turniejów, po prostu. Ja bym chciał, stary, zobaczyć na przykład jak Vysotzky gra na Capsa, na przykład. To takie, wiesz, abstrakcja zupełna. Totalne ekstremum, ale... Tak, Marcia, to już była mowa, tak. To prawda. Jako high elo gracz, ale to już było tyle razy poruszane. Jako high elo gracz twoją jedyną opcją grania czegokolwiek jest solo queue. Nie możesz grać flexów, nie możesz grać clash. Czy możesz, ale tutaj, bo one są strasznie chujowe. A to prawda w sumie akurat, no, że jak się pojawia polska drużyna, to jest w Izaka. Ale w LoLu też by coś takiego było, tylko w LoLu nie ma prawa coś takiego zadziałać, bo jest zamknięty, zamknięte L E C. To musiała być, stary, jakaś drużyna, która chce zrobić full polski skład. No tak, to też prawda, że C S się o wiele łatwiej, ja na przykład do, wiesz, ja na przykład nie grał w, rok w LoLa, to nie wiem, co się dzieje tak jakby na ekranie. Na przykład będę, nie będę grał dziesięć lat w C S a, ja wejdę, ja wiem, co się dzieje w C S-ie, to prawda akurat. Jako high elo gracz nie masz zupełnie żadnej alternatywy oprócz solo queue. Nie możesz grać piątek, nic nie możesz robić, stary, tylko solo queue zostaje. Po piętnastu latach grania. Moim zdaniem nie ma sensu zupełnie być e-sportowcem. Nie widzę sensu. Tak jakby masz tyle przykładów es- e-sportowców, którzy, którym się to nie płaciło po prostu. Halo.
A debilu jebany. W byciu sportowcem nie chodzi o pomysł na życie, tylko o to, że twoja pasja przerodziła się k***a, w coś, co musisz ciągnąć dalej. Dokładasz kolejne szczeble k***a, do swojej drabiny, rozumiesz?
No dobra, ale chodzi mi o to jakby, że...
I niektórych ludzi to zweryfikuje, ale jeżeli e-sport jest ciekawy, to może zostać kibicem. Może się dalej interesować tym.
No do...
Może chcieć k***a, czaić bazę tylko i wyłącznie dlatego, żeby zobaczyć, jak jego ulubiony gracz potem rucha i wiedzieć, dlaczego on rucha. Tylko że kurwa wszystko zabite jest, bo dostęp kurwa, streamerów do, do grania jest zerowy, e-sport jest zamknięty i e-sport jest nudny do oglądania. Mm, Kibic nie ma żadnego powodu, żeby ci kibicować w Lidze Legend obecnie.
No tak, tak, ale nie chodzi o to, że tak jakby pokolenie, które żyło e-sportem, tak, czyli tych jan-, tymi Jankosami i tak dalej, ono już wymarło, w sensie wymarło. Jest dorosłe i je, ma świadomość, że już nie zostanie e-sportowcem.
No ale kur... Ale... Ale kurwa... Kurwa, mówię ci, że nie, nie każdy zostanie w życiu e-sportowcem, ale wciąż może się interesować grą, tworzyć atmosferę, chodzić sobie zagrać solo kolejkę, bo zobaczył, jak kurwa jego idol zagrał Lee Sinem w L E C. Piłkę nożną kurwa próbowało zagrać pewnie miliardy ludzi, a ostatecznie gra dwudziestu dwóch na boisku.
No tak, ale problem jest taki, że piłka nożna się nie zmienia, jest cały czas taki, taka sama, tak samo jak C S.
Ale co, ale kurwa.
Stary, w LoL'a nie grasz dwa, dwa lata i już nie wiesz, co się dzieje.
Nieprawda, no nieprawda, no nie przesadzaj.
Prawda, prawda, no, prawda.
Są niuanse, są niuanse, ale wiesz, co się dzieje, co robi postać. W ostatnie dwa lata to wyszły kurwa cztery czempiony.
W C S-ie i tak wejdziesz, to nie wiedział, co się dzieje. W LoLu nie do końca, bo LoL to jest gra strategiczna.
No i kurwa, nie masz z tym problemu. Jeżeli masz powód, żeby kibicować, to spędzisz dziesięć minut, żeby kurwa zajrzeć i zobaczyć, co robi nowy czempion. Jeżeli masz powód, tylko to w rękach kurwa, rozumiesz, tak samo jak jesteś streamerem, to musisz dać ludziom powód, żeby cię oglądali. Tak samo we sporcie musisz dać ludziom powód, żeby to oglądali, no. Jeżeli jest to kurwa nudne gówno, to nie będą tego oglądali, nie będzie się chciał człowiek zainteresować.
No to jak, jak sprawić, żeby esport był ciekawy?
Teraz to już jest trochę chujowo.
No właśnie, no ja się zgadzam, to jest po ptokach. No ale co można zrobić? Fra no moim zdaniem...
No co można zrobić? No, pierwsza rzecz, która przychodzi do głowy, to są World Cupy na pewno, reprezentacyjne. Z do full, full, full fearlessa, kurwa. Nie masz po co grać solo queue.
No nie mam, ja...
Solo queue grasz...
No tak.
Powiem ci tak, ja się nie dziwię tym ludziom, którzy dobijają sobie Mastera trzysta L P i kupują nowe konto, sobie znowu poruchać nową, bo granie z tymi synami to się inaczej. Jeżeli każdy by się starał i byłoby po co grać, to sytuacja by wyglądała inaczej, ale sam dochodzisz do wniosku, że liga jest martwa, sport jest martwy, nie ma po co grać solo kolejki, high gracz nie ma nic innego niż solo queue. Więc jest kurwa uzależnionym narkomanem od Ligi Legend, który wchodzi kurwa i to jest dla niego cały świat, tu wylewa frustrację i tak dalej.
No już to mówiłem...
On kurwa, po prostu tym oddycha, ale nie na, na tej zasadzie, że się kurwa stara, tylko dla niego to jest normalność, że on wchodzi na solo queue, kurwa.
No tak, tak.
No i on ma wyjebane, kurwa, czy jedna gierka piętnastu godzin akurat w dniu dzisiejszym będzie inna niż, niż reszta.
Ale na przykład nie masz wrażenia, że na przykład, że na przykład osobowości w LoLu są strasznie ciekawe?
Nieciekawe?
No.
Kto jest ciekawy w C S-ie? Kto jest ciekawy w Valorancie?
No w Valorancie nie, dlatego to jest martwa giera. Przecież...
Jak martwa giera? To co ty mówisz, człowieku?
No, no Valoranta nikt nie ogląda.
Co ty p***olisz?
Aha, bez kitu sto piętnaście tysięcy tych widzów ma, więc prawie co LoL.
Jak jest jakiś sportowy turniej, to Valorant jest top jeden na Twitchu.
Albo chuj. Xayoo mówi, że Valorant jest popularny i że dużo ludzi go ogląda. No Elias zrobił takie what?
No w Polsce nie.
Po, co?
Poza Polską.
Poza Polską? A tak na świecie jest popularny Valorant? Oliwia mówi, że tak.
No tak, no ale to już jakieś różnice regionalne, no tutaj w Polsce się woli C S A, a tam gdzieś indziej Valoranta. Tak samo jak wejdziesz na Dotę, to tam same są ruskie niki, kurwa. No a
W Polsce LoL popularny? No w Polsce kiedyś był popularny LoL.
LoL jest dalej, uważam. Jeżeli nie liczyć Minecraftu i Brawl Starsów, to jest dalej najpopularniejsza gra w Polsce, no.
Nie.
Tylko że już, już...
Mi, ziom, mi ziomek z Riotu mówi, że top jeden najpopularniejszą grą jest... No.
No co jest, kurwa?
Nie typ.
Y, osoba niebinarna.
Osoba niebinarna, właśnie, więc no.
I właśnie on zrobił piosenkę i może chciałbyś posłuchać.
O, Jules, zrobi, Jules zrobiło piosenkę.
Ja, dobra, wypier... kurwa, chcę zjeść, jak ty masz, kurwa, człowieku, przerywać, bo jakiś pedał, kurwa,
Ale bo... Ej, k***a! Oszalałeś się!
zrobiły piosenkę.
Co ty k***a mówisz? Ja p... Oszalałeś? Ja pierdolę. Bardzo nieładnie powiedział, nie mówcie tak, kurwa. <laughs> Valoranciara i Valoranciara. Ja p***, się zaczerwieniłem cały.
Mama Irona jeden to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja bottom frag. Przeżyłam rękę da smurfów tyle tam.
No nie, nie, to nie jest najlepsza piosenka, no ale co? Ono, o, o, jak, jak zaimki?
A on...
Ja, bo to jest niebinarna osoba. To słońce.
No.
XAYoo oficjalnie oszalał. Najpopularniejszą grą, z tego co mi ziomek z Riotu mówił, jest tak, że pierwszą grą, po jaką, jaką sięgają dzieci w Polsce, jest tak. Roblox jeden, dwa był Minecraft, chyba, i trzeci jest Valorant. Nie no, ja wiem, ja wiem, ja wiem, że Jules jest ambasadorem, ja wiem, ja wiem. Mogę wam zlikować, zlikuję. Chodzę teraz na badania. Badam się, czy mam autyzm, czy jestem w spektrum w ogóle. Już, już dwa razy byłem, już dwa razy byłem, byłem wczoraj, byłem dzisiaj. Badam się, czy jestem w spektrum. Wydaje mi się, że pani chyba mnie złapała na tym, że mam A D H D. On się mnie pyta tak, bo ona mówi, a skąd pan tutaj przyszedł? Nie, czy dlaczego pan przyszedł? Ja mówię, bo mnie wyzywają od autystów. A on mówi, aha, aha. A A D H D? Coś pan no, ktoś kiedyś wspomniał? Ja mówię, nie. Znaczy nie, że mówię, no coś tam mówili o A D H D kiedyś. I robię teraz sobie badania na, na, na spektrum, czy jestem w spektrum i czy mam A D H D. Nie, Harry Potter, Komnata Tajemnic była tak z***ista.
Słynny Harry Potter. Nie może nawet wejść do księgarni, żeby zaraz nie trafić do gazet.
Zazdrościsz, Malsroy?
Daj mu spokój, on przecież tego nie chce! Potter, znalazłeś sobie dziewczynę.
Twoi starzy chyba nie jedli przez miesiąc, żeby móc ci kupić tyle książek. Trzeba wspierać biednych i żebraków.
Okej, rozumiem na przykład, że kogoś, że na przykład Riot blokuje XAYoo, no to ja jestem w stanie to zrozumieć, tak jakby, nie? I jestem na przykład w stanie zrozumieć to, że na przykład mnie blokują, no boli mnie to, no ale co zrobić? Ale na przykład dlaczego Vysotzky, stary? Dlaczego Vysotzky nie ma tych różnych kostiumów i tak dalej? Bo przykład, wydaje mi się, że Vysotzky, na Vysotzky można by było na spokojnie zbudować fundamenty Ligi Legend w Polsce aktualnie. A Vysotzky tak samo blokuje. Każdy twórca z nowej fali na Twitchu jest zbanowany przez, przez Twitcha, rozumiesz? W sensie przez tego, przez Riot. Masz tak, ja, Vysotzky, Kaseko, Cinkrof i XAYoo powiedzmy. No i lewus jest. Tak jakby, jak wejdziesz sobie na przykład na Twitcha, na streamerzy kropka p l i wejdziesz sobie w kategorię Twitch, to pięciu streamerów z top sześć jest zbanowanych. No i teraz pytanie, kogo to jest wina? No, mi się wydaje, że tak oni dla polskiego Riotu, te, w sensie polskiego, no wschodnie, na, na Europę Wschodnią to jakby strasznie silne są przekleństwa. Na przykład powiesz tak, co za pier... kur... to brzmi już tak, wiesz, to brzmi mocno. Ale przecież what a f-, jak powiesz tak, what a fucking bitch, to, to w ogóle nie ma takiego wydźwięku, stary, to brzmi tak, to brzmi tak delikatnie, że te przekleństwa w, w polskim języku są takie mega mocne. MicroGuy dostał bana. Nie wiem, czy pamiętacie, dostał bana za bycie botowanym. No i MicroGuy nie był botowany. Nie był botowany, aczkolwiek był uznany w środowisku wsparcia za konto botowane. Dlaczego? Bo kur... <laughs> Jak katowickie I P przestawało grać, to zaczynało grać zielonogórskie. I zielonogórskie I P sprawiło, że mikrogaj był w grze dwa cztery na dobę. No i słuchaj tego, to jest dobra akcja w ogóle. No i dostałem tego bana, to konto, wiesz, za boty, no to mówię, ja się odwołam, no bo nie było botowane. No i wiesz, wszystko gitara siema. Ja mówię tam, no zostało bana, coś tam, coś tam, oni się mnie pytają, było levelowane ręcznie? Ja mówię, no było, było. I że oni, coś powinniśmy wiedzieć, ja mówię, że no, mój moderator parę gier zagrał. I, <laughs> i oni się pytają tak, parę to znaczy ile? Ja mówię, no nie wiem, no kilka, nie, bo tak mi się wydawało, no w sensie, w sensie wiedziałem, że trochę więcej, ale nie chciałem powiedzieć, że wiesz. No i okazało, i w ogóle to konto, stary, poszło do jakiegoś w ogóle Los, San Francisco, czy tam Los Angeles, do komisji do spraw w ogóle jakichś cheaterskich, było tam sprawdzane, no i faktycznie wyszło finalnie, że ono nie było botowane, ale <laughs> okazało się, kur... że zielonogórskie I P zagrało <laughs> ponad pięćdziesiąt meczy człowieku podczas levelowania, pięćdziesiąt procent, nie? I oni byli późni na, na to na mnie, no i widzisz, na przykład tutaj zachowałem się nie fair, po prostu, tutaj zachowałem się nie fair, no bo wiadomo, tak wychodziłem z założenia, że jak im powiem o tym, że konto, wiesz, było levelowane tak o, <laughs> no to będzie lipa, nie? No, ale finalnie, kur... udało, no. No w teorii account sharingu nie wolno, ale to nie był account sharing, bo ja po prostu w Zielonej, z Zielonej Góry grałem, helikopter mam. No to ten shot Syncrofa, który był, ten... Nie, no i tak nic nie zostanie, bo Riot jest s***ny, k***a! No firmą są! Takie są fakty! Pierdoloną firmą, z polityką! W tym Riotem. No i to tutaj miała miejsce sytuacja ta z tym, z tym retardem. Ja nie wiem, czy to jest banned słowo, sorry, sorry Twix, jak to jest banned słówko. Na, gość całą grę nas wyzywał tego słówka. Ja napisałem to raz na czacie, dostałem bana na pięć gier. No i tak jakby użyłem go tak jakby, wiesz, w, w kontekście czemu, czemu nazywasz nas tym, tym słowem, czy coś jest z nim nie tak, nie? Ja dostałem stary bana i dostałem za to stary jeszcze karę, że nie mogę tak jakby, że miałem dostać na przykład tam jakieś prawo do L C K, do Costreamu, do czegoś tam, że ja nic teraz nie dostanę z tego. I byłem, ja byłem po tej rozmowie, jakoś tak po parę dni, to byłem tak w człowiek, przecież jak ta Rexa mnie rundownowała, nie starała się wygrać, to po prostu coś we mnie wybuchło i, i wiesz, wkurwiłem się. No i potem to już była tragedia, no. Co z Jankosem? Jankos ostrzeżenie za, za to słówko. Spoko, zawsze coś, no bo tu chodzi o konsekwencje. No i potem jakieś maile wymienialiśmy niby z tym, z tym Riotem, ale jakoś tak, nie wiem. Chyba, nie, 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 jakoś tak, nie wiem, jakoś... Miałem tak, że byłem na nich oburzo-, obrażony, miałem tak totalnie wypierdolony Riot, w ogóle chciałem zrobić, jak oni organizowali turniej aren, to ja chciałem zrobić swój stary, w ogóle tak jakby, wiesz, z Ksajem, Wysockim, z tymi wszystkimi Kaseko i tak dalej, którzy są zablokowani, zrobić lepsze liczby i pokazać im, że tak jakby pizdę, ale potem pomyślałem tak, że za tym, że to wiesz, komuś z rozpierdolę robotę.
Nie, Mariba.
O k***a, siemano, co tam?
A nic, tak sobie biłem.
A ty wstałeś dopiero?
Nie, człowieku, ja już k***a ten, ogarniałem parę rzeczy i tak dalej.
Kiedy na te kajaki jedziemy?
Wiesz co, ja gadałem z Lukim, on ma jakiegoś tam streama z wędkowania.
No, w ten weekend chyba.
A do mnie rodzice przyjeżdżają w niedzielę, to jak pojadą, to się zgadamy.
Dobra.
Tak, co, w ligę grasz?
Ej, podobno zwyzywałeś osta-, osta-, zwyzywałeś ostatnio jakąś grubszą koleżankę na Omegle.
Nieprawda, nie zwyzywałem.
Stwierdziłem fakty.
A co powiedziałeś?
Jak ona mi powiedziała, że też powinienem schudnąć, to tylko bekę ścisnąłem, bo ma rację, też powinienem schudnąć. A to, że ona, no sto pięć, sto dziesięć.
A ile teraz ważysz? To nie tak dużo chyba, jak ty wysoki jesteś.
Nie, nie, ważyłem więcej. Wiesz, bo jest, jest różnica, jak ci ktoś powie, że powinieneś schudnąć, no i wiesz, że ma rację, a jest różnica, jak typiara myśli, że wiesz, że ona dobrze się czuje w swoim ciele i ona może schudnąć kiedy chce i podoba się sobie, nie?
No to jaki był pik?
No ja wiem, że jestem grubą świnią i tyle, no jak ktoś mi to powie, no to mówię, no kurwa, racja brachu, tak?
No i... No ale to ile ona ważyła? Tak na oko.
Kurwa, tyle co ja, nie? Na oko.
O k***a, serio?
No. A, jeszcze rybką posprzątałem wczoraj, człowieniu, jak robiłem aranżację, no.
A to widziałem na Instastory chyba.
Zajebałem ten, roślinek im nasadziłem jakiś i tak dalej, korzeń. Nie było kiedy, a to się wziąłem za nie w końcu. Wiesz, jak ja w tego Metina gram i tam czasami na tureckim V P N jestem, nie?
No, no to już w chyba.
Człowieku! Tam normalnie są reklamy kebaba, ale wiesz jak są zrobione reklamy kebaba?
No.
Że wiesz, wbija, wbija jakaś typiara, nie? Taka bizneswoman do jakiegoś wielkiego Sky Towera takiego, no nie?
No.
Człowieku z torbą, normalnie z jakiegoś Kebab Kinga załóżmy, no tylko inna nazwa i wiesz, rozdaje swoim <laughs> pracownikom kebaby, kurwa, naprawdę takie reklamy są, nie?
Ja jak w Korei byłem, to w Korei fajne mieli.
Masakra. Ale to w Korei na przykład jakie mieli?
No, na przykład lodów mieli takie śmieszne, mega takie, wiesz, chwytliwe muzyczki były w ogóle. Na przykład w Polsce reklamy są takie mega sztywne.
No, w Polsce reklamy są tak szczerze słabe, nie?
No, do skipnięcia są proste, a tam są takie do, dopaminy pompują.
Ja uważam, że, że nawet streamerzy często jak sobie jaja robią, albo jacyś youtuberzy robią lepszą reklamę niż taka jak, nie wiem, le leci w telewizji, nie? Tak w ogóle nie jest taka, że nie absorbuje ci ta reklama, tylko Boże, te reklamy jebane, nie?
No tak, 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 zgadzam się.
A, a są takie kraje, że albo na przykład widzisz jakąś kompilację na Twitterze jakiś reklam. Kick ma dojebany support, nie?
Wydaje, że kick.
Stary, ja kiedyś miałem, dostałem bana raz na Kicku na godzinę, nie?
No.
Stary, oglądałem darmowe walki dwie na Fame M M A, nie?
No.
I tak, piszę do nich. Siemanko, dostałem bana, a te walki są darmowe. Jestem, jeszcze wtedy byłem jakoś tam, wiesz, yy, mówię, że walczyłem na tej gali, no i w Polsce jest tak, że można oglądać, każdy streamer, youtuber może oglądać te walki, nie?
No. No.
Przyszedł do mnie jakiś gościu z Kickstaffa na czat, no to wiadomo, ci, ja to wiesz, jeszcze wtedy to byłem bardziej zezwierzęcony, nie? <laughs> To mu mówię, ciągnij druta.
No.
<laughs> No i mnie zbanowali na godzinę. No i potem piszę odwołanie, nie? Na maila.
No.
Człowieku piszę do typiary, że to nie było żadne łamanie praw autorskich, tylko kurwa, człowieku wysłałem jej normalnie, pomyślałem, że jak najbardziej to uzasadnię. Wysłałem jej, wiesz, jakiegoś tam linka, że ja walczyłem tam i w ogóle, nie? A ona mi pisze, że nie wolno łamać D, D M C, D, nie, czy jak to się nazywa, tych praw autorskich, nie?
D M C A.
Ja mówię, no tak, ale to nie jest łamanie żadnych praw autorskich, tylko są dwie wal- walki darmowe, no nie?
No.
A człowieku ona mi wysyła ten, linka do regulaminu yy, Kika, że nie można po, yy, łamać praw, nie? No rozmowa ch- z butem. Wiesz, ja po angielsku słabo, mi tam to kolega tłumaczył. Mówię, no kurwa, trzymie. No i tam ze cztery maile wymieniliśmy i finalnie ona mi napisała tak. Dobra, i tak już nie masz bana, daj spokój, coś w tym stylu.
<laughs>
Zajebiście śmieszne to było, ale tak szczerze to lepsze podejście, nie? Bo jakby ja dostałem tego bana i oni, wiesz, zanim mi odpisali, to on mi już minął, bo on był na godzinę, nie?
No.
Więc całkiem zabawna to była sytuacja. Jakby chciałem, wiesz, chciałem się upewnić, bo na przykład na Twitchu taki ban to się zapisuje, że tam gdzieś miałeś, nie?
No tak, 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 tak.
A na Kiku nie, na Kiku nie, wyjebane.
A przykład nie masz wrażenia na przykład, że niektóre kawałki stare z oprychów z getta to brzmią prawie tak samo?
No zrób płytę w dwa dni na odpierdol najebane, to pogadamy.
Aha.
<laughs>
No zaraz będzie robić piosenkę czy nie? Tylko suchar załatwi studio.
Jaką pis... A, no. A, ale to nie razem my. Ty robisz z Ksajem.
No jak nie? Wszy... Ja, a to nie robili wszyscy w dwunastkę? W dwunastkę?
No nie, przecież kur... widzowie woleli, żeby trzy zrobić piosenki. Ty już byłeś zmęczony trochę, ja widziałem na tym streamie.
Aha, może tak być. No, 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 no ja już byłem zmęczony w chuj.
A widziałeś u Moka, kur... tę kompilację tych najlepszych shotów wszystkich?
Nie, jeszcze nie widziałem.
Człowieku, zobacz te to, bo N T N to było tylko wasze i nie tylko śmieszne momenty, tylko jakieś losowe.
No właśnie, a, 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 ale właśnie, ale, ale właśnie się zastanawiałem nad tym, bo N J N zawsze na przykład jakby jakiś turniej czy coś, to N J N zrobił zajebiste klipy.
Chujowe to było.
I właśnie zastanawiałem się, dlaczego tylko, e, tylko nasz P O W był. Tam ludzie pisali w komentarzach, wzywali go, że...
Z lenistwa już pewnie, albo no nie wiem, no chuj.
Ale, ale on tego nie zarabia w ogóle, nie? Też biedny.
Nie zarabia?
No, on, no, nie ma, on nie ma monetyzacji.
No jak mi wyślę screena ku- zarobku z ostatniego miesiąca, to uwierzę. No jak nie zarabia? Na pewno zarabiał.
No mówię ci.
Nie wiem czy dalej.
Zarabiał, za, zarabiał na pewno, zarabiał na pewno, ale...
A nie ma jakichś skrzynek na początku filmiku?
Nie, nie wiem, może miał też bardzo.
Teraz też nie ma. No te kanały potrafiły kur... ciągnąć szoterskie naprawdę po kilkadziesiąt koła na miesiąc.
Pojebane pieniądze, no. No tak, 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 no jeszcze N J N zapi*** jak pojebany człowieku. No ja...
Ten Dęciak tak samo na początku jeszcze było takich parę kanałów.
Właśnie Dęciak, właśnie Dęciak chyba aż tak dużo nie zarabia, mi się wydaje. Dlatego właśnie zrezygnował, czy nie?
Ja na High League'u mam rekord do tej pory, nie? Sprzedanych pay-per-view.
Ale sprzedałeś?
No oni chcieli, żeby nie mówić, ja ich lubię, no to tak, że nie będę mówił, nie? Ale no powiedzmy, że kilkadziesiąt tysięcy, nie?
No okej. No. Na walce z bonusem.
Tak. No i słuchaj, to była świeża kilkadziesiąt koła, no to jest pay-per-view, nie?
No. To jest no.
No i powiedzmy, że wiesz, była to pierwsza edycja gali i ludzie bardzo, bardzo, bardzo chętnie kupowali z pay-per-view czyjegoś. Naprawdę. Tam wszyscy zrobili jakieś wyniki na pay-per-view, nie? No bo jest świeża gala, nie ufasz jeszcze temu produktowi, nie masz go tak, że wiesz, o Fame jest, dobra, wpisuję Fame M M A, gram, nie? Tylko wiesz, o ku-, dzisiaj ta gala nowa, sprawdzam, wiesz, jakiegoś tam każdy dodał reflinka.
No. Mi się...
Jak ja walczyłem na Fame'ie pierwszy raz, no to sprzedałem kilka razy mniej pay-per-view, nie? Xayoo jak pierwszy raz walczył na y, Fame'ie, nie?
No.
No to też nie zrobił jakiegoś, wiesz, większego wyniku na przykład niż ja na High League'u, nie? A przecież kurwa Xayoo ma jaką markę, nie?
No.
Ale dlatego, że walczył na Fame'ie, a Fame już był taki, że jak chcesz oglądać Fame, któraś gala z rzędu, no to wchodzisz na Fame, nie?
No.
To nie jest w ogóle wina, wiesz, Xaja czy moja, że ja więcej na przykład sprzedałem. Tylko chodzi o to, że to już jest taka rozpoznawalna marka, że po prostu wchodzą na tego fejma to oglądać, a nie p*** się w te reflinki.
Ty, ale na przykład było ci przykro, jak na przykład ja, jak nie zostałeś zaproszony na osiemnastkę Davida?
No ta, ale to wina Suchara była, nie?
Dlaczego?
To już nie rozdrapujmy starych ran, bo mnie nie zaprosił Suchar, bo to Suchar robił dla Davida imprezę niespodziankę, nie? No, nowa nuta kukę?
No z Bambi dostałeś płytę?
Aha, ty dostałeś?
Ostrał cię, no dostałem.
No to ch**, dwa jeden pięć, jak oni są tacy.
David ma coś takiego, że jak wywali mu neta, to O B S przechwytuje scenę z komputera, tak żeby nie wywalało mu streama, jak nie będzie miał neta na telefonie.
Miłego popołudnia, Artur.
Dzięki.
Pozdrawiamy pana tatę.
Tak, trzymajcie się, dzięki za dziś, pa.